Eliksir Golarki. Grzegorz Golarka, tajemniczy alchemik i naukowiec, przez lata badał starożytne teksty dotyczące walki z wampirami. W ukryciu pracował nad eliksirem, który miał dać śmiertelnikom szansę w starciu z nieśmiertelnymi. To nie jest zwykły napój, wyjaśniał Golarka, pokazując małą fiolkę z połyskującą srebrną cieczą. To esencja tego, czym byli Wiedźmini. Zwiększy siłę, refleks, zmysły. Ale ma swoją cenę. Ból będzie nie do zniesienia, a przemiana trwa tylko kilka godzin. Ile takich masz? Spytał Mulcher. Tylko jedną. Produkcja zajmuje miesiące, a składniki... Niektóre z nich już nie istnieją w naszym świecie.
Rozdział 10. Ostateczne starcie.